Witajcie w odcinku drugim Vlogestera na moim kanale. Tak, odcinek drugi i czas pokazać wam parę rzeczy, które tutaj się w pobliżu już znajdują. A będzie co oglądać, obiecuję. No to zaraz pójdę się nieco przejść, to wam to pokażę. A jest co oglądać. Naprawdę. Jako że mamy już wiosnę, tak, wiosna już jest, więc zaraz wam pokażę, co takiego wyrosło tutaj niedaleko. I mamy, zobaczcie, mój model tramwaju Constar 105N z Modelcraftu. Widzieliście go już w moim vlogmasie, który nagrywałem parę 3 miesiące temu. Kawał czasu to było. Co jeszcze? Z serii Szybcy i Wściekli doszły mi trzy modele samochodów. Jeden taki metalowiec, tak, no, jak widzicie, to dostałem na gwiazdkę. I dwa na radio. O, tamte mi dosły. Naprawdę. Teraz się przejdę i wam pokażę to, co urosło. Tak, już wyszedłem na dwór trochę się przewietrzyć, żeby nagrać wam te odcinek drugi Vlogestera na moim kanale. Chociaż ja wątpię, czy akurat dam radę to nagrać tą kamerą. Dlatego chyba będę musiał nagrywać ten odcinek Vlogestera jednak telefonem, bo jak Boże Narodzenie, przed Bożym Narodzeniem nagrywałem, więc się zaraz przełączę na telefon. No i widzicie mój blok przy okazji. Patrzcie. Tak. Jak widzicie, kwiaty już zaczynają wyrastać. No, tak. Widzicie sami. O, już kwiaty wyrastają.
Tak. Ja robiłem zdjęcia tym kwiatom. No. Bardzo fajnie. Wiosna musi przyjść, bo w końcu mamy już przedwiośnie. No tak. Tak. Jak już wam mówiłem i Pauli obiecywałem, że będę nagrywał vlogestery. Chociaż powiem ogólnie, cieszę się, że jest wiosna. Wiosna musiała przyjść. Na razie jest bardzo wczesna wiosna. We wczesnej fazie. Ale to i tak jest dobrze, że już przyszła wiosna. Tak. Jak mówiłem, zniosłem zimę, jesień zniosłem. No a najlepsze jest to, że Paula odpisała do mnie. Dostała na walentynki vloga ode mnie. Tak. I 8 dostanie marca. Tak, Dzień Kobiet. 8 marca Glampaula dostanie vloga na 8 marca. A później na urodziny dostanie. Tak. Patrzcie. Wiosna idzie. Tak. Co ciekawe, będzie równo 42 odcinki vlogesterów. Tak. Tutaj też kwiaty już wyrosły, patrzcie. Tak. No i popatrzcie, widzowie mojego kanału YouTube. Pamiętacie, jak ostatnio nagrywałem vlogmasy? To było super. Bardzo super. Przejdźmy się teraz zobaczyć, jak okolica się zmieniła. A zmieniła się trochę.
Uff. Cieszę się, że już wiosna idzie. Naprawdę. Choć tego nie widać, ale zaczyna już powoli być bardzo wiosenna pogoda. Popatrzcie. Co jeszcze mogę wam opowiedzieć? W czasie przed tym, jak były te vlogmasy nagrywane i w drobnej przerwie, no bo w styczniu mój Dino się rozchorował, piesunio. Tak. Do tego naprawdę pochorowała się psina. To trochę moja wina, bo wyszedłem z nim w mróz. Tak. No. Co jeszcze? Bardzo dużo ciekawych rzeczy się wydarzyło. Choć czasami nieprzyjemnych. Mój kolega Michał się rozchorował. Czekałem na niego i nadal czekam. Chociaż ja wiem, że on pracuje. O, pieski. No. Tak, tutaj gdzie teraz idziemy, to zawsze, o, psy. Patrzcie. Tak. Tutaj się z dwoma psami rano bawiłem. Rano. A tutaj wam zaraz pokażę jedno miejsce. Tak. Cieszę się, że nagrywam vlogestery. Tak.
Obiecałem vlogestery Pauli, słowa dotrzymałem. No i tutaj, żeby Paula też nagrywała swoje vlogestery. Chociaż w przypadku vlogmasów to było łatwiej, bo co takiego mogę pokazać we vlogmasie, we vlogesterze. Na pewno pokażę wam wideo z GTA Enhanced 5. Tak. No. I się cieszę z tego. Bo patrzcie. Wiosna idzie. Zaraz będzie cieplej. Coraz cieplej. Zaraz będą kwiaty. Co jest naprawdę świetną rzeczą. A do tego swoistym wyczynem jest to, że ja znowu nagrywam vlogestery. Tak. O, znowu piesek. Ładny piesek. No. I ciekawe, czy w tym roku się spotkam z Paulą. Mam nadzieję, że tak. No i patrzcie, już jest naprawdę cieplej. Tak. No dobra. O, patrzcie, tam były dekoracje w grudniu. Tu były dekoracje. Tak. Tam były choinki sprzedawane. Były sprzedawane w grudniu choinki. A tam dekoracje były. Pomyślcie, że tyle, tyle wspomnień. Tyle wspomnień pięknych. Dobra.
O, sam będę niedługo jeździł na rowerze. Może pod koniec marca pierwsze przyjazdy będą na rowerze nagrywane. Tak. I pomyśleć, już wiosna idzie. Ładny piesek. Tak, trochę się chyba bał. O, patrzcie. Odpowiednie, żeby było zdjęcie. Tak. No i widzicie? A pamiętacie, co tutaj było w sierpniu? Tutaj była afera w sierpniu tamtego roku. Tak. Na moim kanale YouTube znajdzie się film o tym. Nawet może jak podeślę nagranie na YouTube. Niestety obiecywałem, że przejadę się tym tramwajem do miasteczka Wilanów. Wycieczkę sobie zrobię, ale niestety z powodu choroby kolegi, ładny pies, nie przejechałem się tym tramwajem, ale może się przejadę. Tak. A co do pieska wujka, labradorka, 5 albo 6 lat psina posył. O, ale mnie plecy bolą. No. Tak. Bardzo przykre. Co do tego się dowiedziałem o tym wczoraj. Tak. Wczoraj się o tym dowiedziałem. Mama akurat ze sklepu wracała w popierec.
Tak. Ale wiecie co, plecy mnie naprawdę bolą. Nie na żarty, to wsiądę w tramwaj i podjadę przystanek do domu. Bo naprawdę źle spałem w nocy. I wczoraj, i przedwczoraj. Ostatnio to się w ogóle ciężko wysypiam. Tak. Bo się takie rzeczy dzieją na świecie, że ja o tym wszystkim to tak myślę. Naprawdę. Takie rzeczy się dzieją na świecie. Naprawdę. Bardzo złe. Bardzo złe rzeczy się dzieją na tym świecie. Co niestety nie jest dobre. Tak. Wow. Jej, żeby tylko szesnastka nie przyjechała. A 33 przyjechało. Ale na żart czekam na jeszcze jeden może. Albo wsiądę.
Bo ty jesteś 7.
O, tutaj sprawdzałem dla Pauli kalendarze adwentowe w listopadzie. Tak.